Witam i czas na farmazon. Tak więc tak, w Katarze odbywa się posiedzenie krajów zgongowanych i jeszcze nie zgongowanych. Tak to można nazwać. I to nie jest nic śmiesznego teraz w tym, w tym. Ja tak sobie staram sobie jakoś uszeregować, co było najbardziej szokujące w całej tej dwuletniej bliskowschodniej wojnie. I bezapelacyjnie numerem jeden jest gong w Katar. Bezapelacyjnie. Bezapelacyjnie. Tak, to przebija wszystko, tak? Czyli, że następnym krokiem, jaki można by był ten, no to dajmy na to, że Osama Hamdan z Hamasu pojedzie sobie na pielgrzymkę do Mekki, no i tam gonga dostanie. To, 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 to by już przebijało Katar. To by już przebijało Katar. Ale chyba tylko to może przebić Katar. Więc, więc tutaj mówimy o tak właściwie o takiej skali. No też, też e, trzeba tu wziąć pod uwagę to, że e, no były trzy eventy bardzo ważne, które się tak jakby nagromadziły jednocześnie w sumie i, i, z, tego, i z tych eventów no mamy bardzo mało ciekawy obraz rzeczywistości, tak? Czyli gongi w Katar, gongi w nas i gong, i gong w Kirka, tego Charlie'ego Kirka, tak? No bo widzę, co tam się dzieje teraz w Stanach odnośnie jego, jaka po prostu tam generalnie opinia publiczna naj, najpoważniej, znaczy najważniejsza, jeśli chodzi o to, no to już żyje własnym tutaj po prostu życiem, wy, wyliczają sobie e, teorie spiskowe, tworzą sobie różne koncepty, tak, tutaj żyją tym, tak jakby who cares, prawda, jakieś tam inne sprawy drobniejsze, tak, tym bardziej, że sobie już tam dołożą, prawda, wszystko inne. Te teorie spiskowe są tak skonstruowane, żeby wszystko pasowało do siebie, do jednego ciągu, do jednego tak jakby ten. Ludzie są zajęci, tak generalnie, a sprawy globalne są, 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 są takie, jakie są, tak jakby gong w Katar, yy, yy, no tak jakby zdezaktualizował system pod tytułem płacę, więc jestem bezpieczny, tak? To już jest ten system, już jest nieaktualny. I też oczywiście też możemy tutaj, tutaj kwestię tych, tych, tych gongów i w Rumunię, i w nas, i chyba w Litwę jeszcze coś poleciało, Słowację, więc, więc to też wszystko tak jakby jest dość mocno niepokojące. No bo Te kraje, nasze kraje, prawda, tutaj ten, no to, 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 to przecież tyle płacą, co, co wróbel napłakał przy Katarze. Więc, więc, o, więc o czym tu mowa, tak? I to jest, i to jest bardzo mocno niepokojące. Bardzo mocno niepokojące. Eee, też jest bardzo mocno niepokojące jest to, że tak, tak jakby widzę, że eee, tak jakby kwestia katarska nie weszła tutaj, znaczy ona jest dość globalnie mocno omawiana, tak? I też Katar tego nie daruje, tak? Katar ma takie aktywa, aktywa medialne, że oni tego to będą wałkować i tego nie darują. Oczywiście będą wałkować na tyle, na ile sytuacja im będzie zezwalała, ale to będzie wałkowanie to tak, tak właściwie nieustanne, tak? Więc, więc, więc tutaj kto śledzi światowe media, no to, no to, to widzi to. No a kto nie śledzi, no to, no to, no to trudno się mówi, w, w ciemności pozostaje, tak. Um, no i, no i jest posiedzenie w Katarze, chyba już dru- drugi dzień. Nadzwyczajne. Wszyscy się zgromadzili, cały szybab. Do tego się pojawił oczywiście też Hakan Fidan, czyli szef tureckiego M S Z-u. Pojawił się Abbas Araghchi, który chodzi i knuje. No on, on jest w najlepszej sytuacji, tak. Tak samo teraz przyleciał jeszcze Pezychian do, do Kataru. Oni są w najlepszej sytuacji. Najprostszej i najczystszej. Tak, to jest sytuacje proste, klarowne i czyste są, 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 są zawsze tutaj jest genialność i, i, i standard, tak. No bo Iran dostał swoje gongi. Za co? Wiadomo za co. Temat gongów Iran to był dwadzieścia pięć lat gadania. Iran nie został bardzo skrzywdzony. No wiem, dwa tysiące ludzi zginęło tam, e, łącznie chyba z tymi wszystkimi e, herbatnikami i tak dalej. Z Abu Alim, tak, który tam niefortunnie pojechał, nie wiadomo po co. A... No i no i co? No to nic, no, po prostu żyje się dalej, tak. No, no, Iran jest silny, więc, więc tutaj oczywiście dostaje tutaj dosta, dosta, znaczy, bo w trakcie wojny, po wojnie, tutaj tam różne sytuacje, ale, ale jakoś tak pomimo, pomimo tego jakoś idą, albo stoją jeszcze, jeszcze, znaczy jeszcze na nogach. Generalnie tutaj jest ten właśnie imperatyw troszeczkę tego, że, że jakoś oni tam są, są, są silni, tak. A tak samo rebelianci Huti są tutaj, nieważne ile tam dostaną i tak będą gongować. Wczoraj gongowali znowu, prawda? Szyici libańscy, tak. No ostatnio czytałem bardzo ciekawy komentarz o tym, że to, co się, to, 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 co było rok temu, no to też wykazało to, że jeszcze są jeszcze lepsi i jeszcze bardziej poważniejsi niż to, co poprzednie sukcesy, no bo jednak tutaj wytrzymali po takich ciosach. No bo to istota jest taka, no nieważne ile gongów zadajesz, ważne jest ile otrzymujesz i to, że gongujesz dalej i idziesz do przodu, tak. Tutaj tak właściwie jeden gong Katar, tak właściwie no, całe towarzystwo po prostu rozbił. Rozbił totalnie, tak, no bo e, kwestia taka, że no, Katar płaci i ma coś z tego mieć, a nic nie ma, wszyscy są w takiej samej sytuacji, czyli to wcale, to wcale nie oznacza to, że Bahrajn, Kuwejt czy, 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 czy nawet Emiraty Arabskie nie mają gwarancji, że akurat czegoś takiego ich nie spotka, tak? To, że czwarta żona kogoś z Hamasu będzie na plaży w Dubaju i nagle tutaj gong. No skąd oni mają to wiedzieć? No Dubaj, Dubaj, no, Katar się jawi jako poważny, Dubaj też się jawi jako poważny, ale okazuje się, że to nie jest wystarczająca powaga, tak? To nie, tak jakby to w każdej chwili może być zamieniony w Jemen. No dlaczego nie? Że to budzi ogromne, ogromne kontrowersje, ogromne niezadowolenie, tak? Więc towarzystwo się gromadzi. Ech, bodajże Al-Sudani, czyli iracki premier, ale też i Egipcjanie te, znaczy zaczynają tutaj dość mocno ogłaszać odnośnie koncepcji bliskowschodniego NATO. To była już koncepcja za pierwszego Trumpa, ona uwzględniała właśnie kraje arabskie z Izraelem, żeby się jakoś połączyło przeciwko Iranowi. No teraz widzimy koncepcję bliskowschodniego NATO. Prezydent Iranu jest, Ministerstwo Zagraniczne Iranu jest. Ja nie wiem, czy Irańczycy w ogóle do czegoś, do, do, do czegoś takiego by w ogóle dołączyli, że, że po prostu, że czy to w ogóle ich interesuje to towarzystwo, tak? No bo Irańczycy no, <laughs> no, no tak zawsze patrzyli z góry na te, prawda, te, no, no po prostu zawsze, tak. Chociaż o, o, oczywiście Iran tworzył imperia jak najbardziej, tylko, tylko ja tak jakby miał de, miał tak jakby słabe punkty, które zawalały te imperia, natomiast no, nie wiem, czy oni by tutaj się chcieli dołączyć do, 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 do całego tego towarzystwa, które w ogóle nie budzi żadnego zaufania. Żadnego, tak. No, najlepszy to był przykład z Asadem, tak, że okazuje się, że Asad po prostu ze wszystkimi knuł i jak skończył. Teraz Abu Muhammad powiedział, że jak tylko zajęli Aleppo, to już z ruskimi się dogadali. Dobra, tutaj, tutaj żeby wątków nie mieszać, ee, chociaż tylko sygnalizuję to, że Syria kontakty rosyjskie uruchamia, to bardzo poważne, tak? Um, więc, więc tutaj kwestia, kwestia tego bliskowschodniego NATO, no to teraz, no tak, no oczywiście już są też komentarze łagodzące, że może nie bliskowschodnie NATO, ale jakaś większa zażyłość polityczna, ko- kooperacja, jakiś w ogóle ten, no, no, no.
Jak ktoś śledzi Bliski Wschód, to doskonale wie o tym, że, że tak jakby w czasach nudnych, czy w pierydyszkach od czasów ciekawszych, no to jest tak, że oni się non-stop ze sobą spotykają. Non-stop. Non-stop. Nigdy nic z tych spotkań nie wychodzi, tak? Plany, coś tam w ogóle, ten, no jakiś... No ale to, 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 to jest ciekawe, ale nie ma żadnej wartości, tak? No, kraje arabskie to jest ich specyfika cywilizacyjna, tak? Oczywiście jeden język, jedna wiara, tak? Jedna historia, te same plemiona, te same, no przecież tak jakby matecznik rodziny Al-Thani, tak? Czyli panującej w Katarze, to jest jakaś oaza w Najd, tak? Czyli, czyli w dzisiejszej Arabii Saudyjskiej. Więc, więc tam też jest tak właściwie pełno tych Thanich. Natomiast no tak jakby no nigdy każdy patrzył na swój własny partykularny interes, to co wielokrotnie mówiłem o tym, że oni są niezdolni do jakiegoś szerszego projektu politycznego i poważniejszego projektu politycznego, tak, bo nie, bo nie tylko, że jest moja góra z kraja, to jeszcze jest tak, że kto tym zarządza, to oczywiście nie najlepsi, nie, nie, nie ten, tylko, tylko i wyłącznie z urodzenia. Nepotyzm, dziadostwo i tak dalej, i do tego jeszcze korupcja, więc, więc ten, więc, więc tutaj oni po prostu mają dość bardzo duże deficyty, jeżeli generalnie Arabowie i generalnie muzułmanie są bardzo mocni w mikroskali, tak, czyli na przykład na Europie to zupełnie starczy, tak, to tylko mieć dużo dzieci i po prostu nie zeszmać się, to wszystko, tak, to już wystarczy. To, to po prostu tutaj sukcesy idą. Natomiast jeśli chodzi o coś poważniejszego, no to, no to już nie, tak, to, to nie jest, to nie jest, to nie jest po prostu żaden przypadek i zbieg okoliczności, że e, jakaś złośliwość i teoria spiskowa odnośnie tego, że po prostu już nawet jak Arabowie stworzyli imperium, tak, e, Umejadów, prawda, Abbasydów, no to już w etapie Abbasydów już to ich Irańczycy przejęli, czy Persowie, a później jeszcze do tego Turcy dołączyli, tak, i później, później tak właściwie to już, to już było tak, że, że, że ten, że, Pers, że Persowie i Turcy tak właściwie tutaj tym tematem zarządzali. Tak jakby Arabowie byli na swoich pustyniach, na swoich górkach, na swoich układach plemiennych. Z reguły było tak, że po prostu kalif albo sułtan po prostu miał tam swojego jednego urzędnika i, i to wszystko tak. Więc i tak to mniej więcej wyglądało. Jak powstawały te państwa, no to, no to ta, ten sam mental, tak? Ten sam mental, to samo, tak? Do tego jeszcze do, doszło to, że w Lewancie pojawili się nie muzułmanie, tak? I to wszystko już po prostu do teraz nie wiedzą co i jak. Albo jak już wiedzą, to, to, to i tak wychodzi badziewnie. Więc, więc, więc u nich to, to, to tak właściwie te jakieś zapowiedzi jakiegoś sojuszu i tak dalej, to, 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 to nie za bardzo, tak. No, no, Chyba wojna siedemdziesiątego trzeciego roku to najlepiej wykazała. Eee, czyli tak zwana wojna ramadanowo-Jom Kippur, tak? Czyli że Egipcjanie i Syria uderzyły na Izrael, tylko że Assad, znaczy Sadat, czyli prezydent Egiptu, chciał tylko tak właściwie zdobyć kanał Sueski i zatrzymać się pięć kilometrów od, a, a Syryjczycy tak właściwie no, chcieli cały Golan, tylko że chodzi o to, że po prostu jak był atak, ja nie wiem, czy Izraelczycy dostali sygnał, czy, czy po prostu yy, no, co akurat też nie jest, co, co akurat też nie jest, nie jest wykluczone, bo wiadomo, że e, zięć Nasera był agentem Mossadu, tak, i to w ogóle oni filmy już tam, znaczy, znaczy zaczęli robić. Już chyba jeden jest film taki. I, i być może po prostu dał informację, że to, no bo Egipcjan interesowało tylko tak jakby przejście kanału Sueskiego, zatrzymanie się i doprowadzenie do jakichś negocjacji, jakiejś deeskalacji po to, żeby tutaj rozpocząć jakieś rozmowy. No Syryjczycy chcieli tak właściwie całość, bo oni musieli całość, więc, więc Izrael tego się zgromadził całą siłę na Syryjczyków, a później wszystko przerzucił na Synaj, tak? I, i, i ten, no i Sharon tam przejechał na, na, na drugi kanał Sueski, na, znaczy na drugą stronę kanału Sueskiego, prawda? Izrael ogłosił wielkie zwycięstwo, tak, a w, w rzeczywistości było tak, że, że Kissinger, prawda, i chyba z Kosyginem tam coś tam ten, więc no ale, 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 ale chodzi o to, że tutaj, tutaj pokazało to, że po prostu dwa kraje, które gdyby pojechali dalej, tak, znaczy gdyby Egipcjanie pojechali dalej, bo oni byli poważniejsi, więc gdyby pojechali dalej, tak, no to, no to żeby tam odciążyli tych, tych, tych Syryjczyków, tak. Z drugiej strony też, nie wiem, czy to przypadkiem nie, też nie było wtedy puszczone od, odnośnie tego, że, że Moshe Dayan chciał wtedy już, stwierdził, no dobra, trzecia świątynia się kończy, idziemy tutaj atomem. To też było, to, to znaczy, znaczy tak to, tak to pozostaje, nazwijmy to w opowieści tej, tej wojny. Nie wiem, czy to jest, znaczy jak to wyglądało w trakcie tych kilkunastu dni tamtej wojny. No to w ogóle to było ten ciekawe, no, kilkanaście dni wojna trwała, no to, to tak powinno być, a nie to, co teraz jest, tak dwa lata. Więc ten, więc, więc oni się w żaden sposób nie mogą dogadać. E, oczywiście Marco Rubio jest w Jerozolimie. Oddał pokłony pod ścianą płaczu. W ogóle Rubio, kubański katolik, który był mormonem, który był ewangelikiem, który coś tam, jakieś takie ten. Ja nie wiem, to przecież ściana płaczu niedaleko jest Bazylika Grobu Świętego, to na taki spacerek pod tytułem chodź Bibi, odprowadź mnie do Bazyliki Grobu Świętego, spotkam się z patriarchą, ty tam sobie poczekaj pod drzwiami. E, to byłby ten, No ale to, to jakoś w ogóle tak. No i Rubio tutaj przypominał odnośnie Iranu. Sobie przypomnieli wszyscy. Druga runda wisi w powietrzu. Aż, no tak jak mówiłem, no, Iran jest w całej tej sytuacji po prostu, no, dostał gongi. E, prosta sytuacja, klarowna sytuacja, wszystko jest, prawda, proste. Za nic, za nic, za nic nie zapłacili. Za nic nie zapłacili. Więc, więc, więc to jest, to jest istotne. Netanyahu przy Rubio przyznał to, że ten gong Katar to też nie tylko chodziło o Hamas, tak, tylko pokazanie sygnału, tak. Tylko ten sygnał oczywiście jest taki, że z perspektywy Netanyahu to jest sygnał dla Hamasu, ale to z perspektywy tak właściwie to całego świata trzeba patrzeć na to, że, że właśnie ten deal pod tytułem płacisz, jesteś bezpieczny, już, już po prostu jest nieaktualny. Więc, więc, więc tak, no tutaj już tam e, znaleziono, że kilku Hamasowców, no może jakichś takich nie super ważnych, ale wyszło, wyszło przez Izrael, pojechało do Turcji, tam oni oczywiście się spowiadali, tam załatwili jakieś tam chyba kwestie poddawania ciał, ale ten, ale to jest obojętne, tak, no są, są jawni kandydaci do walenia w Turcji, już Hamas, tak, już są. Proszę bardzo. Też, no, też, też mowa o Hamasie, a co na przykład e, jeśli chodzi o inne organizacje, tak, to znaczy, że ktoś sobie z Iraku pojedzie do Arabii Saudyjskiej na przykład na pielgrzymkę, jak już mówiłem, prawda, to w ogóle jest ten, no to no, no, no całe towarzystwo jest dość mocno rozkojarzone. Eee, no tutaj Rubio przypomniał sobie o Iranie, odnośnie tego, żeby Europa sankcje nakładała na Iran. Europa powinna rozmawiać z Iranem. Tak jak już wielokrotnie mówiłem w Farmazonach, interesy amerykańskie i interesy europejskie są odmienne na Bliskim Wschodzie, tak? Europa to może by nawet dobrze było, żeby Żulani gdzieś sobie poszedł, prawda, na grzyby albo, albo, albo nie wiem, na pustynię sobie wrócił, cokolwiek, tak? Tutaj, tutaj te interesy są odmienne w wielu różnych aspektach. Temat palestyński, a jeszcze tutaj, tutaj też muszę wspomnieć o tym, że, że ten gong w Katar też moim zdaniem też ma, też ma bardzo duże znaczenie takie, no bo przecież było knowanie. Było knowanie Francja i Arabia Saudyjska. Eee, no to odnośnie Europy to akurat wiadomo co. Odnośnie Arabów to gong w Katar już wystarczy do tego, żeby się zastanowić nad tym, czy rzeczywiście warto ten temat poruszać, bo zawsze się może znaleźć jakiś hamasowiec, tak? Nawet jeżeli nie sam hamasowiec, to kuzyn wujka sąsiada hamasowca. Tak? Zawsze jakiś tam się znajdzie. Albo, że, że ktoś się będzie nazywał, powiedzmy, jakiś, jakiś poddany któregoś z sułtanów albo królów, tak? Albo emirów, na przykład się będzie nazywał Yehia Sinwar. I tak po prostu, a sorry, no, no, no co, no Yehia Sinwar, no nazywał się, no to no, no pomyłka, no zdarza się. Nie jeden Arab się nazywa Yehia Sinwar.
Więc no a tutaj po takim gongu sytuacja jest taka, no teraz co dalej, no bo to, no, przypomnę, to nie jest demokracja, tutaj nie ma czegoś takiego, że można kogoś szampem oblać i, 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 i ten. Tutaj wszystko zostaje, to ten. Katar ma zbyt poważne instytucje, żeby to, znaczy, żeby to już e, zaniechać, no bo już po prostu jest, będzie się rozwijać, tak, będzie się rozwijać. E, no ale czy Europa, no Europa powinna rozmawiać z Iranem? E, Europa powi... Znaczy, no, no jedyne co tak właściwie teraz widzę, że jedyne to tak właściwie to, to Iran jest tutaj coś, co akurat Euro, Europa mogłaby tak jakby się pokazać, tak, po, po, że my coś w ogóle potrafimy jeszcze, tak, że my w ogóle coś tutaj jeszcze znaczymy, bo to już naprawdę jest bardzo przykre. Ostatnio oglądam jednego Chińczyka, który tam z perspektywy Chin analizuje kwestie bliskowschodnie, między innymi bliskowschodnie, no to, no to jest bardzo przykre to, to co on tam mówi, no to, to, to i nie tylko on, tak, tak właściwie, ja Chińczyków w ogóle nie znam, ale, ale wiem, ale wiem jedno, to, że, że co innego było trzydzieści czterdzieści lat temu, kiedy to Chińczycy czy Azjaci generalnie kłaniali się białym w pas, a co innego jest teraz, kiedy po prostu drwią, tak? No to, to tak ten świat, ten świat nie, nie zna złotego środka, tak? Złoty środek jest wymysłem tylko i wyłącznie renesansu, a renesans był tylko i wyłącznie w Europie de facto, tak? Więc, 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 więc tu nie ma tak, no albo się ciebie boją, albo się ciebie śmieją, no znaczy jak się boją, to, to jest dobrze, tak? A jak się śmieją, no to, to, no to, jest, no to po prostu za chwilę idziesz pod nóż, no albo w jakiś tam sposób tak. Do, do zagospodarowania, tak? Więc, więc, więc to nie jest nic, nic pociesznego, tak? A już na sam koniec, no to hultaje jemeńskie gongują, tak? To jest, oni są, oni są naj, tutaj najzaradniejsi. Oczywiście no, jest ten imperatyw, że, że kto żyje w Jemenie, to już, to już Allaha może prosić tylko i wyłącznie, znaczy już może być tylko w czyśćcu później, że muzułmanie nie mają czyśćca, ale, ale no już może być tylko lepiej, tak? Więc, więc, więc tutaj gongują, pokazują tak właściwie całemu temu, całemu temu towarzystwu, że no, tak no, kiepskie mają notowania, tak, no bo tutaj obrali taktykę, która okazała się zupełnie nieskuteczna. Oczywiście nie można stwierdzić, żeby hultaje tutaj jakieś, znaczy no odnoszą sukcesy oczywiście, ale to, że miałoby jakiekolwiek przełożenie, ale nie musi mieć żadnego przełożenia z drugiej strony, tak, no bo też nie ma żadnego patrzenia na to, że, że komuś się ma żyć lepiej, tak, nie, no, no co, no, no nie, tak. Jak się popatrzy, <laughs> prawda, na Stany, tak, na, na, na Rosję, ja nie wiem, teraz tego Chińczyka oglądam, tam ponoć w Chinach i po prostu nie ma biedoty aż tak bardzo. Um, w, w Indiach, ponoć, znaczy no w, w Indiach to wiadomo, że jest.
I ponoć akurat właśnie dlatego też przynajmniej ten Chińczyk uwa- jeden z tych Chińczyków uważał, że Indie dlatego się nigdy nie wybiją, dlatego że akurat A się za, elity zachłysnęły się demokracją i B dzięki tej demokracji to, to właściwie nie zmieniają statusu quo, który jest i tak systemem kastowym. System kastowy jest tak samo na Bliskim Wschodzie, więc, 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 więc tutaj, tutaj tak właściwie mogliby ze sobą porozmawiać odnośnie, odnośnie tych, tych tematów, że się nigdy, dlaczego się nigdy nie wybiją, tak, dla, dlaczego tak właściwie ten, no, Chiny pozostają tak jakby fenomenem pewnym. <clears throat> No i, i to jest, i to jest, i to jest, i tak to jest. No i rebelianci Huti, tylko że no właśnie, no rebelianci Huti, yy, no tak mi się, tak, tak mi się przypomina tak właściwie to, co lata temu mówił yy, legendarny, tak, no standard nad standardami, tak, Nasrallah, który powiedział: wy to się nie cieszcie tam, na was też przyjdzie pora, tak, niezależnie od tego, ile klęczycie, ile się kłaniacie, i tak swoje gongi dostaniecie. Oczywiście tutaj <clears throat> idę troszeczkę w parafrazę z tymi gongami, ale generalnie istota jest taka, że, że tak na was przyjdzie pora. Tak, na was przyjdzie pora i to jest obojętne sobie tam, jak bardzo tam się klęczycie i kłaniacie. Więc no, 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 no fakt, no wtedy wydawało się, Boże Święty, co za farmazon, no okazuje się, że nie. Tak samo jak, tak samo jak pierwsza wojenna pogadanka, no Ameryka, tak, to tak jakby, kiedy wszyscy żyli Gaza, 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 to Nasrallah tylko, a, Ameryka, tak, pamiętacie lata osiemdziesiąte, no oczywiście wszystko się pamięta i tutaj, tutaj, tutaj tam, no i, no i, tam, no i tak jakby kwestie, kwestie, kwestie globalne, tak, kwestie globalne. No mi trochę szkoda tutaj e, pewnej optyki, że, że wojnę, atak Putina na Ukrainę to były tak jakby wielkie oczekiwania i nadzieje o tym, że jest Zachód, zintegrowany Zachód, przez duże Z Zachód, a, a przez te trzy, trzy lata, tak, no teraz no, przynajmniej na pewno dwa, dwa lata wojny bliskowschodniej, wojny regionalnej, regionalnej wojny bliskowschodniej, e, którą trzeba całą oglądać, tak, całą oglądać, nie żyć tylko Gazą, to, e, no to nie ma żadnego Zachodu, jak już jest Zachód, to przez małe Z, to tak właściwie i nie ma nic takiego zintegrowanego, tak. Tutaj, tutaj ten Friedman, jeszcze pamiętam, kogo on to powiedział, no tak, no zaoraliśmy Europę, no zaoraliśmy Europę, no tak to jest, no. Tutaj, tutaj Europa myślała, że ten model funkcjonowania jest e, dobry, a okazało się, że nie jest. No tak to jest, no tak to jest. Dlatego, dlatego też to, co teraz w O N Z podarcie tej karty, prawda, przez izraelskiego przedstawiciela, no też można powiedzieć, no dobra, Habibi, już O N Z, no przestaje mieć jakiekolwiek znaczenie, tak. My mamy F trzydzieści pięć, my mamy gongownicę, my mamy tutaj trzy systemy I L, czy przynajmniej o których tam gdzieś tam są zidentyfikowane, które używają izraelska armia i, i służby, bo może jeszcze tam jakiś Skynet w ogóle używają. No i co, co nam zrobicie? No dobrze, no, no, no co nam zrobicie? Poskaczcie sobie, skaczcie sobie. No dobrze, no to skaczcie sobie. No tak więc tak, no bez podskoków koń, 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 kończę tego farmazona.